Witam Państwa. Nazywam się Daniel Śliwiński, jestem ratownikiem medycznym. Chciałem zaprezentować Państwu filmiki instruktażowe z zasad udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Filmiki, które Państwo obejrzą, nie zastępują kursów pierwszej pomocy przedmedycznej, dlatego zalecam, abyście Państwo poszerzyli tę wiedzę na kursach pierwszej pomocy przedmedycznej.
Dobra.
Kodeks karny mówi, że za nieudzielenie pomocy poszkodowanemu, gdy nam nie grozi niebezpieczeństwo, możemy trafić do więzienia nawet na trzy lata. Ale drodzy Państwo, pamiętajmy, że jeśli nam grozi jakiekolwiek niebezpieczeństwo i nie jesteśmy w stanie temu zapobiec, wówczas powinniśmy się ograniczyć do poinformowania służb ratowniczych. Czyli numer telefonu sto dwanaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę Państwa, jeśli mamy do czynienia z wypadkiem, na przykład samochodowym, czy jakimkolwiek zdarzeniem na drodze, proszę pamiętać, że zabezpieczeniem nas przed ewentualnym potrąceniem przez inny samochód oczywiście będzie trójkąt ostrzegawczy. Aby zabezpieczyć siebie przed zakażeniem krwią bądź innymi wydzielinami, do tego służą rękawiczki.
Są to rękawiczki jednorazowe, które bez problemu mieszczą się w kieszeni i zawsze warto takie, noży, takie rękawiczki mieć przy sobie. Jeśli przechodzimy na miejsce zdarzenia poszkodowanego, jednak pamiętajmy, że najważniejsze jest nasze bezpieczeństwo. Dlatego z tych rzeczy, co tu chciałem pokazać, zabezpieczamy siebie przez włączenie świateł awaryjnych, wyłączenie stacyjki, czyli wyłączenie zapłonu, zaciągnięcie hamulca ręcznego, wrzucenie biegu, stabilizujemy samochód, żeby się nie przypadkiem nie przemieścił. To jest zabezpieczenie miejsca i zabezpieczenie poszkodowanego. Następnie przystępujemy do, do działań ratowniczych. Proszę pamiętać, że z poszkodowanego z samochodu wyciągamy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jemu grozi niebezpieczeństwo, czyli powiedzmy wybuch albo na przykład stoczenie się samochodu ze skarpy. Ewentualnie druga opcja, kiedy wyciągamy poszkodowanego, jest wtedy, kiedy poszkodowany nie oddycha i musimy przystąpić do reanimacji. W pozostałych przypadkach zostawiamy poszkodowanego na miejscu. Czyli w tej sytuacji odchylamy go z asekuracją kręgosłupa szyjnego i w tej sytuacji sprawdzamy, czy oddycha. Jeśli oddycha, to znaczy, że możemy go zostawić spokojnie w samochodzie i cały czas kontrolujemy jego oddech i czy oczywiście w oczekiwaniu na przyjazd specjalistów. W sytuacji, gdy mamy do czynienia z wypadkiem drogowym, nie mamy do dyspozycji tak naprawdę kołnierzy, a najlepszym sposobem unieruchomienia kręgosłupa szyjnego są nasze własne ręce. Jeśli jest osoba przypięta w pasach, pasy, które są zapięte, stabilizują tą osobę. I więc jeśli nie potrzebujemy tej osoby wyciągać, wówczas te pasy będą stabilizowały i ich nie rozcinamy.